Dzisiaj jesteśmy mrówkami i musimy uważać, bo będzie inwazja mrówek. Zobacz, Pimpek, tutaj mamy wielkiego nuba, którego musimy zjeść.
Ale jestem głodną mrówką, zjadłbym wszystko, nawet tego całego nubka, chodź tu!
Aj, miam, miam. Tak, a za chwilę będą normalnie nasze główki i my z moimi naszymi przyjaciółmi zjemy ją. Zobacz, ile tutaj jest mrówek, siemaneczko, mordeczki.
Om, niom, niom, dawajcie mróweczki, zjadamy tutaj każdego.
Ha, ha, ha. Niom, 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 niom.
<laughs> O tak, ja jestem nawet na górze tego nuba i zjadam wszystko.
Tak, ja tutaj widzę pełno mrówek, siemanko, mordki. Dobra, ja też zjem główkę. Chyba głowa wydaje mi się, że jest pod spodem. Tak, i tutaj są kości nawet, czaisz to? Zobacz, te białe to są, które rzeczy nie możemy jeść.
I obchodzi mnie to, jak to nie możemy jeść faktycznie.
Niom, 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 niom.
Tego nie zjemy, ale za to wszystko inne jest do zjedzenia i czekaj, głowa mu odpadła!
O. Tak, widzę, ja stoję koło niego, czajcie, że to jest głowa nubka, a za chwilę będzie więcej rzeczy do jedzenia i jestem ciekawy, jak wszystkie mrówki na to się rzucą, przecież to będzie takie satysfakcjonujące.
O mniom, mniom, patrz jak on jest rozwalony! Ile jest tutaj tych kwadracików tego nubka? Ja nie mogę, a ja mu teraz urywam rękę!
Co? Jesz mu rękę? Ej, w sumie ja też tutaj zjadam mu troszeczkę ciała, a miam, miam. Możemy też oczywiście bić się pomiędzy mrówkami. I tam mamy nasze mrowisko, do którego zaraz wejdziemy, bo tam mamy pełno naszych więcej przyjaciół i dzieci.
Luczek, ja chcę zjeść wszystko, nawet mrówki, tak, z tego mrowiska wszystko muszę zjeść!
Om, miam, miam, om, miam, miam. Za chwilę to zrobimy, to będzie wielka bitwa mrówek. My oczywiście to wygramy. Ej, tutaj jest kość ręki, zobacz, jak to wygląda. Jeszcze tylko zjedzmy mu troszeczkę głowy, żeby została sama czaszka.
No nie mogę, cały ten nub został teraz zjedzony przez armię mrówek, ale patrz, jak jemy wszyscy wspólnie tego nuba, to o wiele szybciej go się zjada, co?
Om, miam, miam. Om, miam, miam. Tak, i potem będziemy mieli na przykład słonie albo właśnie te nasze główki. Ty, ja jestem taki głodny, ty zobacz, i nawet mogę za chwilkę wejść do środka jego głowy. Fu, jestem w czaszce.
O, co ty zrobiłeś, Luczek?
O, wow.
Ja też tutaj jestem. W ogóle ten nub jest cały zjedzony, ale to jest mocne.
Tak, i zobacz, tutaj nawet widać jego nogi, które odpadły. Jedna jest tutaj część, a tutaj jest druga nóżka. Ej, nic do niego nie zostało, mrówki wszystko wpitoliły.
O, niom, niom, ale to było smaczne.
<laughs>
Jeszcze był kawałek ręki został, ale to już dokończą inne mrówki.
No dobra, zostawmy troszeczkę, ale wiesz co, też jeżeli przyjdą mrówki innego koloru, to musimy je zjadać. My tak naprawdę jesteśmy kolegami, ale z tego ulu wychodzą złe mrówki. Dawaj, pójdziemy do nich.
O, musimy ich wszystkich zjeść i rozwalić.
Tak, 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 tak.
Mrówki, gdzie wy jesteście? Na razie żadnej nie widzę.
O, o.
O, to jest!
Tak, tutaj jest, dawaj, musimy ją kąsić, Pimpek, zobacz, schodzi jej życie. Am, niam, niam, mrówko, ty nie możesz zjadać. I została zjedzona, tylko my możemy zjadać te wszystkie rzeczy. Za chwilę będą na przykład rybki albo inne nuby.
Ale ja jestem jeszcze głodny, Luczek, chcę zjeść więcej rzeczy i uważaj, jakaś mrówka chce cię zjeść.
Au, au. No tak, ale ja muszę dojeść tutaj wszystko. Am, niam, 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 niam. I cały ten nubek zniknął już, czaisz? Dawaj, pójdziemy do tego mrowiska, na pewno znajdziemy coś do jedzenia.
O tak, jakaś mróweczka, może smaczna, to by było coś. Zjadłbym sobie taką małą mrówkę.
O!
O, ile mrówek!
Uważaj, Pimpek, bo one mogą nas atakować. Dawaj, tutaj są te żółtego koloru. Ja tutaj je zjadam. Am, niam, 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 niam. Patrz, jak zjadam tą mrówkę i ona dednie.
Luczek, i jak zjadłeś tą mrówkę, to zobacz, co się pojawiło na środku.
O, wow.
Wielki banan, którego możemy zjeść!
zjeść!
Tak, i tam jest coś jeszcze innego, ja chcę zobaczyć przód. Ty, to jest taki śmieszny banan, do którego możemy nawet wejść do buzi. Am, niam, niam, zjemy go całego.
Dawaj, Luczek, ja też ci pomagam go zjadać.
Am, niam, niam.
Chcę być pierwszą mrówką w środku banana!
O. Tak, ja też to chcę, a inne mrówki zjadają tamtego owoca i nie wiem, co to jest, Pimpek. To wygląda mi troszeczkę na jakąś pomarańczę, czy coś takiego, grapefruit.
A może to jest ślimak w sumie, czy on tak podobnie nie wygląda?
O. Tak, masz rację, wiesz co, ja idę zjeść ślimaka, ty sobie zjadaj banana, on w sumie jest troszeczkę śmieszniejszy, ale ja chcę spróbować tego ślimoczora.
I powiedz, jak smakuje, jeżeli będzie mega dobry, to ja też pójdę go zjeść.
Om, niom, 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 niom. Tak, zobacz, ile bloków tutaj mam, om, niom, niom, zjadam wszystko, tak, dzisiaj będzie jeszcze więcej rzeczy, Pimpek, i ja chcę zostać największą mrówką, za chwilę będziemy się powiększać chyba normalnie.
Nieprawda, Luczek, ja będę większy od ciebie.
O.
O, miam, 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 miam. Cały czas coś zjadam, ten banan zaraz cały będzie zjedzony.
Tak, a tutaj ten ślimak, pom, on się rozwalił i widzę nawet jego kości, ty, chcę zobaczyć, jak on będzie wyglądał, a tego banana dawaj też przewrócimy, bo tutaj trzeba zjadać wszystko, co jest pod spodem.
O, miam, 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 Luczek, ja zjadam wszystko i jesteś koło mnie.
Om, niom, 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 niom.
Zobacz, jak on jest rozwalony.
Ho, ho.
Biedny banan, nawet mu całą popę zjedliśmy.
<laughs> Tak jest, nawet ma tutaj kości w pupie, czaisz to? Dobra, w sumie każdy człowiek i nie człowiek ma kości w pupie.
Pewnie, że tak, a tym bardziej takie dziwne banany niestety muszą zostać przez nas zjedzone.
<laughs> Om, niom, niom.
Sorki, bananie, ale jesteś taki smaczny i się przewala!
O! Tak, pum, walnął się, dobra, Pimpek, dawaj, wchodzimy do góry i jemy jego pupę. Ja chcę jako mrówka zjeść to, patrz, tutaj wszystkie mrówki nam pomagają i bardzo dobrze, musimy razem wspólnie zjadać te rzeczy.
Miam, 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 jakie pyszne!
O, o.
To jest takie smaczne, Luczek, nie mogę się doczekać, kiedy zjem sobie takiego smacznego bananka.
Ja chcę go zjeść w całości, bo ja naprawdę jestem bardzo głodny i wiesz co, chwilę tam ktoś się bije, jakieś mrówki, dawaj pomożemy, ta chyba żółta atakuje niebieską.
Chodź tutaj, żółta mrówko, co ty chcesz zrobić?
Om, nom, nom, om, nom, nom.
Chcesz zniszczyć naszego przyjaciela mrówkę?
Pum, o.
Nie tak prędko, patrz, jak my go zniszczyliśmy!
Bardzo dobrze, Pipek, w nas jest siła i nie ma tutaj więcej mrówek, one chyba zjadają tego banana z drugiej strony. Tak, wcinajcie wszyscy tego bananka, bo on jest bardzo pyszny, a banan ma dużo witamin.
O, pewnie, że taka mróweczka.
No, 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 no.
Bardzo jej smakuje taki bananek i jest jej bardzo potrzebny. Przynajmniej mi, nie wiem, jak ty tam czułeś się po tym ślimaku, ale według mnie banan jest lepszy.
Ja nie czuję różnicy w smaku, ale wiesz co, może dlatego, że trzeba wejść do środka tego banana. Ej, a tutaj on ma same kości, zobacz, to jest wszystko białe.
Czekaj, gdzie ty jesteś w środku? O, też tutaj wchodzę. Nie, cały banan w środku.
O.
Tutaj niczego nie ma. A, też jestem tutaj.
Tak, ja tutaj zjadam kości banana w takim zaokrągleniu, nie wiem, czy wiesz, jak to wygląda. Jak się odcina skórkę od banana, to powinien być w środku taki no banan do zjedzenia, a tutaj my jemy praktycznie samą skórkę.
Zgadza się, ale wiesz co, normalne banany chyba nie mają niczego czerwonego w środku, a ten banan normalnie, mam wrażenie, jak byłby człowiekiem.
O. No tak, to jest troszeczkę dziwne, a chcę zobaczyć tego ślimaka. O ja, zostały z niego tylko kości, jeszcze tutaj tylko na górze zostały jakieś rzeczy do zjedzenia, ja pomogę to zjeść. Właśnie zjedliśmy całego ślimaczora, a teraz skończymy tego banana. Ty, został już naprawdę tylko szkielet, więc zjedźmy go, bo za chwilę mogą być jakieś nowe rzeczy.
O, Luczek, to w ogóle nie Na banana, czy ty w ogóle pomyślałbyś, że to jest akurat banan, jakby już go całego prawie zjedliśmy?
O. Tak, te mrówki bardzo dobrze pracują, a za chwilę będziemy mieli coś innego. Bo już nie zostało żadnego klocuszka, a nie, tutaj na górze, dobra, ja go zjadam, ostatni klocek i zjedzone. Błagam, żeby teraz pojawiło się coś innego, bo te mrówki nie mają nic do jedzenia.
My już zjedliśmy wszystko, jestem tak obżarty, czy naprawdę jako mrówka będziemy jeść jeszcze więcej?
O tam. Mam nadzieję, błagam, niech teraz będzie jakaś największa rzecz, taką, na którą najedzą się wszystkie mrówki. Błagam, a te żółte niech wywalają. Dawaj, zjemy je, am niam niam, wywalajcie głupie żółte mrówki.
Ja też was nie lubię, mrówki, a macie, a macie, a macie, dosyć, nie chcę was już!
Niam, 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 niam. Tak, ja je wszystkie pokonałem. I chwilę, tutaj się pojawiła jakaś postać z Minecrafta. Zobacz, taka przestraszona, to jest chyba twoja główka prawie.
O, co jest, Luczek?
O?
I zobacz, tutaj obok jest nawet tort dla mrówek, ale super z takimi pochodniami, pora to wszystko zjeść!
Ha! Tak, świeczki, am niam niam, mrówki, wszystko zjadamy, błagam, ten tort jest taki dobry, am niam niam, jest taki pyszny, a tutaj chwileczkę, to chyba nie jest jadalne.
O, no nie, nie da się zjeść tej postaci, co ty mówisz?
Czekaj, ja ją próbuję gryźć, am niam niam i pełno mrówek, dawaj Pipek, ja to uderzam, muszę to zjeść.
A, ja też chcę to zjeść, ale ta postać jest, oła, chyba zbyt mocna.
O. Tak, Pipek, ja dedłem i jestem na początku w naszym mrowisku. Dawaj, musimy stąd wyjść obydwoje, bo musimy zjeść to wszystko, ten cały tort.
Pewnie, że tak. O, tutaj są jakieś świeczuszki, ale niestety nie można ich zjeść, za to może da się je podkopać i wtedy je rozwalimy.
Niam, niam, niam. Ej, to jest bardzo dobry pomysł, ja zadam świeczuszki, jam, niam, niam, świeczuszki, dawajcie, tutaj muszę zjeść coś i teraz ona się przewali. Tak, świeczuszka się chyba podpali, o nie, chyba wszystkie bloki się teraz zjarają.
Uważaj, nie, ty nam spalisz całe ciasto, o, i zginiesz!
A! A! O! Tak, ja się spaliłem, Pipek, jako ta mrówka. Trzeba naprawdę bardzo mocno uważać, bo te świeczki nie są wcale takie bezpieczne. Ja akurat tylko jedną przewaliłem i ja się akurat nią spaliłem.
Nie gadaj, co jest? A ja cały czas zjadam te ciasto, chodź szybko, bo zaraz nie zdążysz i każdy ci zje twoje ciasto.
Tak, jestem z wszystkimi mrówkami tutaj. Am, niam, niam, dawaj, Pipek, gdzie jesteś? Ja cię w ogóle nie widzę, ty jesteś czerwoną mrówką, co nie?
Tak, skaczę sobie tutaj na cieście i sobie go zjadam.
O!
Om, niom, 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 jaki pyszny!
Tak, widzę cię, ty tak śmiesznie wyglądasz. Dawaj, zjadamy te całe ciasto. Już w sumie nie zostało z niego zbyt wiele, a za chwilę będzie jego koniec. Am, niam, niam, ale pyszne.
Tak naprawdę nic już nie ma w tym cieście. O, dawaj, Luczek, trzeba to zjeść w tej chwili!
To już jest sama końcówka. Dobra, ja zadam wszystkie te napisy, które były napisane i my jako mrówki nawet możemy grać w siatkówkę. Co to jest? To jest takie śmieszne.
Patrz tą piłką, tak, dawaj, zaraz ci strzelę gola, chodź tu!
<laughs> To jest bardzo dobre, ale wiesz co, ja chcę zjeść cały ten tort i chcę zobaczyć, co będzie ostatniego tutaj do zjedzenia. I ostatnią rzeczą do zjedzenia są jakieś skiny. Zobacz, tu jest jakaś dziewczyna, którą już możemy zjeść i tam kolejny skin, już widzę tutaj kości.
Ale smaczniutkie, pychota, dawaj mi, chcę to zjeść!
Om nom nom.
Jaką dziewczynę zjadasz, bo ja tą żółtą!
O. Tak, oj, tu mnie bije mrówka, Pipek żółta, a pomocy, nie wiem, co ona chce mi zrobić.
Spoko, Luczek, idę cię uratować, a masz, ty głupia mrówko, dawaj
A, i ja dedłem, ona mnie zjadła, wiesz co, Pipek, ja mam ochotę tak naprawdę na hamburgera, jakbym dostał takiego do zjedzenia jako mrówka, ale bym go zjadł.
Ja też, przecież hamburger jest mega smaczny.
O.
Ja tak uwielbiam hamburgery, ale w sumie tacy ludzie też są dobrzy.
O. Tak, ale wydaje mi się, że jakbyśmy dostali hamburgera zrobionego domowego, ale by był pyszny, przecież te wszystkie mrówki zjadłyby to w sekundę, wiesz co, ja chcę zjeść chyba oko tej dziewczyny, on to jest na górze.
Dawaj mi to, om niam niam, oczy i czekaj chwileczkę, ja zjadłem te oko i ono się wysypało!
O, no, no. Co? Serio? Ja tego nie widziałem, no weź, czemu ty zjadłeś beze mnie? Wiesz co, chyba idę sobie zjeść tego gostka, bo on coś ma w ręce, ty, co to jest? Idę chyba to zjeść, a, dedłem!
Co ty zrobiłeś? To jest laser, ty nie możesz tego dotykać!
O! No właśnie, o, to był jakiś robochłopak, wiesz co, Pipek, mnie to już wszystko denerwuje. Te mrówki inne zjadają nam te wszystkie rzeczy, dawaj pójdziemy do nich do mrowiska.
Tak, walić ich! Musimy rozwalić te mrówki, które są koloru żółtego.
Uhu.
<laughs> Hehe, nie mają z nami szans!
Tutaj. Tak, tutaj jest jedna, a miam, miam, dawaj jemy ją.
Chodź tutaj, ty głupia mróweczko!
Dam, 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 dam.
O, jak ty się nazywasz? Nieważne, dawaj tą! O, w trójkę ją zjemy!
Tak jest, dobra, ja się tutaj nazwę, żebyś mnie widział. Proszę bardzo, Luczek mrówka i chodź do tego mrowiska, dawaj, pokonamy ich.
Tak, ja już też się nazwałem i zobacz to! O nie, tu jest jakaś mrówka, uciekaj!
A! Ona mnie atakuje, ona nie chce, żebym wszedł do ich mrowiska. Mnie to nie obchodzi, dawaj, zjadamy tą mrówkę, pum, pum, pum i dedła, tak, i tutaj mamy kolejną.
Dawaj, trzeba je zjadać, tylko że ja mam mało życia, Luczek, zaraz zginę jako mrówka!
Tak, ja też zginę i to już będzie koniec, nie, dobra, dawaj, w takim razie szybko dojemy tutaj jakieś rzeczy, miam, miam, miam.
Dawaj, zjadaj w takim razie wszystko, tylko uważaj, żeby nie zginąć tak jak poprzednim razem.
O. Tak, i tutaj widzę nawet kości tej dziewczyny, o ja, jak to wygląda smutno. Wiesz co, wydaje mi się, że jakbyśmy zjadli trochę jej włosów tutaj z dołu, to ona chyba się przewróci, co?
To by było dobre, ja jem razem z tobą tak, żeby ten cały szkielet spadł.
O!
I czekaj, czy ona się właśnie rozwaliła?
O! Tak, mrówki, dawać na górę, wszystko, zjedzmy jej tutaj czaszkę, ty, jak to strasznie wygląda i teraz jem jej oczy. Nom, nom, nom.
To ja w takim razie zjadam jej ucho, co ty na to, tutaj z boku!
O! To jest strasznie dziwne, Pimpek, a teraz jestem w jej główce, a i zostałem tutaj, wiesz co, wydaje mi się, że bycie mrówką to najlepsza rzecz na świecie.